Dzień dobry, takie zabawy mamy z samego rana. Kawusia z kubkiem L A. Jabłuszko. Tam w ogóle ładny kubek. Kubek. O, Alicante, no tak. Zapomniałem o tym kubeczku. A my uszykowani lecimy dzisiaj do babci na urodziny. Robimy taką spotkanie z babcią, bo babci nie było też.
A ja przedwczoraj mam urodzi- miałam urodziny.
Miałaś, tak. No, zgadza się.
I mam już siedem lat.
Masz już siedem lat. Już jest duża. Po dzieciach widać, że po prostu się starzejemy. Tak, siedem lat. Nie wiem, kiedy to minęło te siedem lat, wiesz? Pamiętam cię, jak byłaś taka malutka.
Tatuś tak jak ty.
No, malujesz tak jak ja. Widzisz, jesteś taką moją kopią małą. Wszystko robi to tata zawsze. I idziemy do babci. Kupiliśmy fajny torcik. Mogę pokazać torcik?
Tak.
Prawda? Mogę pokazać widzom, nie im. Ostatnio ktoś fajnie napisał, że można powiedzieć, że mogę pokazać, powie-, powiedzieć. A gdzie torcik? Schowany już? Schowany. U babci pokażemy wam torcik. A ja, moi drodzy, cieszę się, bo już niedługo wyjdą świąteczne zapachy. Mam nadzieję, że wam się spodobają. Tak, między innymi ten tutaj. Ale nie wiem, czy jeszcze ta naklejka będzie tak wyglądała, czy napis będzie złoty. Ale pachnie przepięknie, naprawdę. Miód myślę, że będzie waszym faworytem. Miód chyba będzie tylko dyfuzor, nie będzie świeczki, ale pachnie przemocno. Naprawdę, bardzo fajnie. I co? Będę tutaj ogarniał trochę w kuchni. Lecimy do babci.
Tatusia, patrz, jak ja ładnie zrobię.
Przepięknie, naprawdę. Co ładnie. Co on tu robi na komputerze? Pracuje?
Tak. I ja nawet tę łapkę pomalowałam.
Ten z miodkiem jest najfajniejszy chyba. To jest akurat do tej, do tych patyczków zapachowych, co mamy z miodkiem. On chyba tak mu się spodobało, że zaczął jeść miód.
A zobacz.
<laughs> Ten ma serduszko tutaj.
Bardziej podoba.
Nie wiem, czy widzicie. To z mamą kolorowałaś? Widać, bo to, jest, to, to jesteś tu z mamusią. Pięknie to zrobiłaś.
Ja kolorowałam to, a mama to.
No.
Ja kolorowałam jeszcze te chmurki.
Super. A kto tu leży? Ja nawet nie wiedziałam, że ty tu leżysz, Flafinka.
Ja też nie.
Hap, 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 hap. Chłodzisz się?
A wiesz, że nad naszą działką pod stołem leżał sobie Flafuś, ja do niego poszłam.
Na działce?
Wszyscy wołali Flafuś, Flafuś pod stoliczkiem takim.
A on pod stołem siedział.
Sobie pochodzić.
Bo Gabi jeszcze nie była tutaj.
To jest, jestem trochę ciekawa.
Mamy ciasto tu przygotowane.
Wszystko jest przygotowane.
Tu świeczuszka.
O!
Zobacz, musisz, bab musisz babcię Gabi oprowadzić, bo Gabi tu nigdy nie była. Kawa nie jest taka ważna, no jest niestety ważna. Kawa jest bardzo ważna, wiesz?
Bardzo ważna wizyta dzisiaj.
Tego nie kupuję, tylko tam zawsze ktoś
Tutaj takie piękne prezenty od babci.
No.
to zawsze wyszukuję, bo tam są kawowe,
Uuu.
No, tak, najlepsze.
które są bardzo dobre.
O, czyli to
Zastanawiałam się dlaczego. Sobie myślę, przecież tak.
ma ulubioną filiżankę?
Nie, słabo.
Flafuś.
Rynnę zrobiłaś?
Tak, i jeszcze zrobiłam sobie toaletę.
Superowo. Co ty masz za język?
Lizał ziemię.
Ziemię lizałeś?
Tak.
Fluffy, co ty? O, tu taki piękne danka mamy.
Z kurkami.
Makaronik. O, tu malujemy sobie. Ja mam tatar z tuńczyka. A piesełki śpią. Ale fajne masz makaron.
Pierwszy raz w życiu jem makaron z pesto pistacjowym. Powiem wam, że niezły smak.
A ja, ja mam rachu. I co, dobra?
Niezły smak, taki inny. Nie czuć pistacją taką słodką, takie dziwne to jest. Powiem wam, że mega dziwny makaron, pyszny, ale dziwny. Nigdy czegoś takiego nie jadłam. W ogóle zjecie pół, już macie dosyć, więc można spokojnie tutaj w dziurce od klucza, bo jesteśmy w dziurce od klucza, brać na pół. E, pistacje, słuchajcie, pesto pistacjowe, e, bardzo dużo pieprzu tu jest, grzyby i bardzo jest to syte. Także Darek też nie podołał swojemu, ale no tutaj mają przepyszne jedzenie w dziurce i robią te makarony od zawsze na świeżo. Także e, szybki e, obiad i uciekamy. Ale mam dziś dzień, słuchajcie. To jest ten dzień, kiedy były te wielkie ulewy w nocy i wszyscy są... Cała Warszawa jest w nerwach, powiem wam szczerze. Jechałam dzisiaj rano i po prostu ile było stłuczek, ile było w ogóle jakichś kłótni na drodze. Mnie rowerzystka zwyzywała od K. Jechała bardzo szybko. Jej się nie podobało, że, że jechałam powoli, bo szukałam miejsca. Także wszyscy są w nerwach. Ja powiem wam, że też się zdenerwowałam, bo myślałam, że jestem spóźniona na zabieg, bo idę do nowego salonu na zabieg trychologiczny i taki odprężający na skórę głowy. To wam pokażę. Ale okazało się, że jestem, słuchajcie, umówiona na jedenastą, a nie na dziesiątą, a już byłam w nerwach. Także stanęłam tu w Norblinie. Poszłam na śniadanie. Mam mrożoną maczę i trochę się uspokoiłam. <laughs> Idę tam na drugą stronę, na Pańską siedemdziesiąt pięć. Tam jest właśnie salon, do którego dostałam zaproszenie. Założyłam klapki, które są nierozchodzone, więc jest mi tak średnio wygodnie, ale daleko nie idę. No i mam maczę, to najważniejsze. Dzisiaj moja córa też była nerwowa rano. Była e, nie to, że awantura, ale nie podobało jej się to, że nie może założyć krótkich rzeczy, krótkich spodenek, sukienki, bo jest zimno, więc kazałam założyć długie leginsy, już był foch. A dziś nas jeszcze czekają urodziny córki, ale powiem wam, że wymyśliła sobie w tym roku, że nie chce w sali zabaw, tylko że życzy sobie na placu zabaw, więc dla nas jeszcze lepiej. Muszę jeszcze kupić babeczki, bo też sobie zażyczyła babeczki zamiast tortu. Taka jest pomysłowa. Kupiłam wczoraj mnóstwo małych soczków w Lidlu.
Więc e, jesteśmy przygotowani. No i dzieciaki będą się bawiły na placu, więc coś innego. Trochę już jesteśmy <laughs> przyzwyczajeni do tych urodzin na salach zabaw i różnych atrakcji, które wymyślamy dla dzieci. A dzieci czasem po prostu chcą się pobawić na placu zabaw bez żadnych, wiecie, e, bez żadnych dodatkowych atrakcji, które my im wymyślamy. O, i tu właśnie idę. Jestem umówiona za parę minut, więc poczekam.
Przetestuję jeszcze buźkę. Jakieś przeciwwskazania do
Okej, widzieliście troszeczkę u trychologa, ale nagrywałam na Insta roleczkę, więc dużo wam nie opowiadałam. Ale trafiłam, jestem po zabiegu i bardzo mnie to zrelaksowało po stresującym poranku. Ojejku, tu prawie nic nie widać, bo tu jest tak ciemno w tym garażu. Idę, słuchajcie, do biura i nagram wam nowości z Glam Shopu, kolekcję Santorini. Więc myślę, że to będzie ciekawe. Myślę, że to będzie fajne. Jeszcze mamy stres w związku z jednym mierzymy, bo nie wiemy, jak z rzeczami domierzymy, czy zdążył dojechać do tej, e, do jutra w zasadzie. Do jutra potrzebujemy tych rzeczy, bo pojutrze wyjeżdżamy. I mam stresa, czy to dojdzie. Zamknęłam auto, czy nie? Może? Już nie wiem. Włoski mam mięciutkie. Dziewczyna mi zrobiła infuzję tlenową, więc są miękkie. Jeszcze byłam w Hebe i kupiłam sobie szczotkę, bo muszę mieć szczotkę przy sobie. Słuchajcie, mi się za bardzo plączą włosy, mam długie, więc powiedziała, że to był jej rekord włosów długich i grubych. Powiedziała, że nie widziała tak grubych blond włosów nigdy. Więc jak ktoś mi czasem mówi, że ty to masz takie cienkie włosy, to musiałby je złapać, żeby poczuć. Ale cieszę się, że się udało, bo trochę się męczyła z moimi włosami przez to, że są takie długie. I kupiłam sobie i córce szczotkę, ale kurczę, podrożały te szczotki. Bo kupiłam tą w Hebe i ona była za osiemdziesiąt pięć złotych z przeceny na dziewięćdziesiąt. W ogóle od kiedy są takie ceny tych szczotek wysokie. Ale kupiłam tę szczotkę córce taką mniejszą i ona ma krótszą rączkę. O. I ona jest tańsza, około pięćdziesięciu. W sumie mogłam sobie taką kupić do torebki. Także zaraz się rozczeszę, lecę do Kakusa, bo Kakus na mnie czeka, Betty dzisiaj nie ma w biurze. O, tu mam lepsze światło. I zrobię sobie makijaż i wszystko wam pokażę.
Wow! Ale daje czadu. W końcu deszcz. W końcu wszystko podleje. Karolina gdzieś jest na mieście i mówi, nie, nie mogę wyjść, bo tak mocno pada, leje burza. Wow. Dawno tak nie lało. Chyba teraz już co, Fluffy? Dawno tak nie padało, co? Zobacz, jak się, jak się błyska. A jak się cały dzień przed kompem? O bo, co to się dzieje? Cały dzień przed kompem. Mam nadzieję, że prądu nie mi zabraknie, potrzebuję komputer.
E, ogarniam rzeczy na sklep. Nowe świece, które się pojawią już niedługo. Mam nadzieję, że za dwa, trzy tygodnie będą już dostępne na stronie. Będzie przepięknie, będzie mnóstwo rzeczy. Pięć nowości. Pięć, pięć już. Pięć. Cztery dyfuzory i pi- cztery świece i pięć dyfuzorów. Będą wspaniałe. Magia po prostu świąt i jedna dyniowa, o którą prosiliście. Będzie. Więc jestem zadowolony. Teraz składam filmy właśnie za oknem. Burza.
Mamy w ogóle w biurze teraz wodę gazowaną, więc to jest super. Zmienili nam maszynę na wodę. Ale kawy to ja dzisiaj nie dostanę, bo jest za duża kolejka. Także lecę szybko. Już wczoraj sobie przygotowałam rzeczy do nagrania i wczoraj nie wzięłam ze sobą karty. Brawo ja. Także dzisiaj nagram właśnie Glam Shop. Jestem ciekawa właśnie tej kolekcji, więc będę miała zaraz coś niebieskiego przy oczach, bo tam w kolekcji właśnie są też niebieskie cienie. Jechałam do mojej piekarni i kupiłam muffinsy, ale nie wystarczyło. Musiałam dokupić jeszcze. Słuchajcie, Boże, że nie pomyślałam, kupiłam te opłatki, ale one są niewycięte, trzeba je wyciąć. <laughs> Powiedziałam Darkowi, szybko bierz nożyczki, bo chcę je tak przyczepić, wiecie, na, na muffinsy. To też jest sposób, słuchajcie, dla was, jak będziecie kiedyś na przyjęcie robili. Także... Aaaa! Wycina, widzicie?
No zażyczyła sobie, to ma, nie?
Ale zobacz, no... Myślałam, nie wiem dlaczego myślałam, że one będą wycięte, te opłatki, one są na płachcie. Hicior po prostu. Mąż wycina.
No zobacz, ile już wyciąłem. Jak Pokemony.
Bierz je wszystkie.
A resztki zjadam. W ogóle mamy wyprawę za dwa dni. A mam, Karolina ma chyba z osiem filmów do nagrania.
To jest po prostu, ja nie mam życia teraz. Nie widzimy się w ogóle też.
No ja jeszcze muszę złożyć.
No, dobra, kończę, bo ruszamy. Wiesz?
A tofu nie lubię, ale brownie na przykład.
Wow, ale mamy super muffinsy. Mm.
O nie!
A, no to ty masz takie brownie w sumie.
Z czekoladą. Spadło ci? Tak się bawię. Kanapa na plecy i lecimy.
Już w domu powiem wam, że tak się cieszę, że, <laughs> że mieliśmy gotowe dania. To jest cateringu, jeszcze coś Darkowi kupiłam. Yy, bo jest dziewiętnasta, ja dopiero tak naprawdę od rana nie, nie wchodziłam tu do domu, także dopiero teraz możecie zobaczyć mój make-up z Glam Shopu, który być może już jest na moim kanale, powinien być. No i powiem wam, że urodziny na powietrzu miodzio. Słuchajcie, nie zawsze trzeba iść na salę zabaw, czasami po prostu można zrobić, jak macie, jak wasze dzieci lubią, po prostu iść do parku, zrobić mini piknik i towarzystwo też się wybiega. Polecamy serdecznie, naprawdę u nas się tak towarzystwo wybiegało, że nikt nie chciał iść do domu. <laughs> Także polecamy bardzo. Darek się bierze teraz za pracę. Ja już dzisiaj nie nagrywam, miałam nagrywać Mierzyma, ale, ale nie.
Ja dzisiaj do, do pierwszej na pewno.
Darek posiedzi dzisiaj, porobi, a ja zaraz zgrywam pliki. No i przejrzymy z Lalą, co tam fajnego dostała, bo dostała jakieś fajne upominki. E, także będzie się teraz cieszyła z prezentów. Dostała kota, którego wymarzonego kubek z Pikachu i w ogóle inne fajne rzeczy. Tak.
Wygrałem! osiem do trzech.
Ale jak nie szło mi od początku, tak do końca.
Masakra. Drugi raz wygrałem z Arturem w życiu. To jest, to się nigdy nie zdarza. W ogóle cały czerwony jestem, a na dworze leje. A dzisiaj moja stylowa. Klapeczki i mi, mi cały czas gorąco.
Ale leje! Dawaj, dawaj, dawaj!
O, dobra, gaszę światło. A włączyłeś dmuchawę na szybę?
No. Chciałem właśnie, a nie, nie ma.
O, dobra, pograliśmy i wyszliśmy na taką ulewę. Leje normalnie masakrycznie, jeszcze nie wiedziałem, żeby tak padało. Nic nie widać prawie.